Żyć pełnią życia. Rzecz o Eleonorze Motylowskiej i jej siostrach.
No witaj, kochana! Oczywiście, że pamiętam. Byłaś na naszych rekolekcjach dla młodzieży. Co słychać? Potrzebujesz pokój w hostelu? Zapraszam, mamy wolne miejsce. A od kiedy? Aha, rozumiem, jeszcze szukasz pracy. Wolałabyś jak najszybciej? A sytuacja w domu. Piję nałogowo. Straszne. A co na to twoja mama? Współczuję. To może podejdź jutro i porozmawiamy. Jasne, czekam na SMS-a. Pozdrawiam i do zobaczenia. Nic się nie zmieniło. Znów zamiast z radością wchodzić w dorosłe życie, dziewczyna ze strachem patrzy w przyszłość. Eleonoro, pomóż jej, proszę. Mnie też, bo nie wiem, co dalej. Tak, proszę. Ja tylko bluzeczkę. Mila, jesteś genialna! Przecież podczas wojny na Chełmskiej w Warszawie siostry prowadziły sklep galanteryjny, gdzie zatrudniały dziewczęta, by je chronić.
Warszawa, rok 1940.
Wir haben nun allerdings eine Aufrüstung vollzogen.
Dzień dobry, w czym mogę panu pomóc?
Sukienka dla żony najładniejsza. Tylko sznela.
Wszystkie nasze sukienki są najlepszej jakości.
Ja. A kto ja szyja?
Zaufane krawcowe. Znają się na modzie jak nikt inny.
Nowe przyniosłam, pani Kazimiero.
Skąd je przyniosłaś?
No, z pracowni.
Mówiłam panu, że z pracowni krawieckiej. Proszę zobaczyć, jaki materiał, a jaka faktura.
Uczennica jesteś? Przyznaj się.
Ja uczę się.
U mnie się uczy. Na sprzedawczynię ją przyjęłam.
Das ist prawda?
Tak.
Pokaż panu nasze najładniejsze sukienki, a ja tymczasem rozpakuję te, które przyniosłaś.
Która się panu podoba?
Nie znam się.
A jaki rozmiar nosi pańska żona?
Ty mi powiesz. Tu jest jej fotografieren. Tylko się nie pomyl, bo pożalujesz.
Postaram się. Myślę, że jest mojego wzrostu, tylko nieco tęższa.
Coś ty powiedziała? Kto jest tęgi? Jak cię
Proszę ją zostawić! Poważny mężczyzna i takie zachowanie wobec kobiety. Co by na to powiedziała pańska żona?
Taka z niej kobieta jak wasza stolica walna. Papiren bite na zatrudnianie. Jak nie macie, na roboty pajedzie. Już my ją niemieckiego porządku i kultury nauczymy.
Momencik. Chwileczkę, tylko znajdę. Bardzo proszę.
Macie szczęście. Ale jak się dowiem, że podrobione, obie pod mur pojdziecie. Pakuj tę sukienkę, sznela!
Auf Wiedersehen. Zapraszamy ponownie. No, udało się.
Skąd pani wzięła te dokumenty?
Mam tu na wszelki wypadek in blanco. Wystarczy dane wpisać. Jak się zorientowałam, co się święci, szybko wypisałam. Dzięki Bogu zdążyłam.
Dziękuję pani, uratowała mi pani życie.
Ale już nigdy nie mów mężczyźnie, że jego żona jest tęga.
Ta na zdjęciu faktycznie była.
Ale dla niego była najpiękniejsza i tego się trzymajmy. Wracaj do szkoły, tylko ostrożnie.